Poznajcie dwie dziewczynki. Wczoraj Magda je upolowała pod blokiem wreszcie po długich próbach złapania. Udało się siostry. Roboczo dostały na imię Bożenka i Grażynka. Obojętnie która, która. Dzisiaj od razu pojechałyśmy sobie na sterylkę. Przy okazji yy, kropka, bo z kropkiem byłam trzy razy na pobraniu krwi, to już taki prawie dzień świstaka, bo co wróciłam do domu, to trzeba było z powrotem wracać. Dla dziewczynek tutaj mam o dwa adwokaty na pchełki i na robale. Jutro im kropelki zakropię. No i co? I będziemy tutaj się kurować po zabiegu i będziemy szukać domków, bo widzę, że one są bardzo łagodne, bardzo takie łagodne w sensie takim, że no boją się. Nie są agresywne, tylko właśnie się boją troszeczkę, a jak je głaskam, to tak cichutko widać, że chcą po prostu. No, czarnulka tradycyjnie fotogeniczna, także w ogóle nie wiadomo gdzie, w którym miejscu ona jest, ale jest. A tutaj taka ładna zielona okaniunia. Obie piękności są i szukamy im już, zaczynamy szukać nowego domku. Najlepszego na świecie.